Kochani. Ja jestem M C Budzik, tak, M C Budzik, a to jest obiecywana przeze mnie Terraria, tak, Terraria. I dzisiaj zagramy na single player, to są moje stare konta, Skrzat i M C Budzik kropka p l. Create new world character. Tak, teraz sobie zrobimy skina. Przepraszam za niektóre lagi, bo to są takie przejściowe lagi, na razie. A później się unormalizuje. No to może weźmiemy takie. I... Nie, dajemy random. Było fajnie. Eee, jakiś fajny, taki byle jaki. Byle jakie. Um, poczekajcie, może znajdziemy jakiś fajny. Może... Um, mm, e, o, podobny do mojego skrzata. Random. Dalej, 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 dalej. Może będzie jakiś fajny, proszę was. Eee, dobra, ostatnie trzy razy. Raz, dwa, trzy. No fajny mi się pojawił. Jej, create. Będziemy murzynem z różowymi włosami. Pedzio. Będzie się nazywał Pedzio. Tak, Pedzio. Pedzio, Skrzat i M C Budzik. Pedzio. Magiczny las mal. Create new world. Mm. P... Nie. Ryjkowo. Ryj, ryjkowo. Ryjkowo. Jakie fajne y, i się złączyło. Yeah. No i tak. <clears throat> Zaraz tego, tego tutaj nie będzie, bo pewnie to was wkurza to na dole. Dobra, mówka. Mnie też trochę wkurza, ale dam może F jedenaście działań. Próbowałem, a dużo w to grałem. Tak. Kiedyś będzie odcinek z multiplayer. Gdy ja i ja gra, będę i ja, M C Budzi grał i ja, czyli Dirty Dragon, ale o, je, wy go jeszcze nie znacie, to jest incognito osoba. Tak, sprawdzę, czy tylko się nagrywa i nagrywa się. To kitas majonez, por favor. Hu, hu, hu. No. Dungeon, Evil. No szybko, liquids, ostatnie. Może się zaraz znowu załaduje wszystko, gitas majonez, por favor, będzie. Yeah. Tak, tak, tak. A właśnie, ja chyba się nie przywitałem, nie wiem. Cześć, witam was wszystkich, kochani. Ja jestem M C Budzik, a to jest obiecywana Terraria. Obiecywana Terraria już była chyba, tak, była. Ła! Jakie fajne. Dobra. Y, I tak, o, dzisiaj zagramy w tą grę, to o imieniu Terrararia. Tak. Terrararia, Terrararia. Parmes. Parmelan! Dobra, no i to już ostatnie. Wchodzimy. Iha! Ale będzie imprezka. E, nie działa, szkoda. Przepraszam was, przepraszam.